Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, dobry wieczór lub też dzień dobry. No i dzisiaj w odcinku, słuchajcie, dwie rzeczy. Pierwsza, no to Xavi Simons, który dzisiaj się pojawił do zdobycia w nowym pucharze TOTS Bundesligi, puchar drużyny sezonu Bundesligi. I tutaj wygląda to tak, że mamy ocenę ogólną zespołu max 87, 0 kart brązowych wyjściowej na scenie na ławce, max z, ok, 94 też 0, 92 możemy 5 takich kart rzucić i reszta kart dowolnych, więc dosyć, no okej, oczywiście trzeba jeszcze spełnić wymagania overallowe, ale wydaje się, że dosyć sympatycznie to wygląda, no ale najważniejsze pytanie w przypadku tego Simonsa jest takie, ile tutaj meczów trzeba wygrać, ile tutaj meczów trzeba wygrać, jakie mamy też limity tutaj meczowe. No więc jeśli wejdę sobie tutaj w grę online i znajdę ten puchar TOTS Bundesligi, pozostałe mecze 25. 25 meczów tutaj do rozegrania, 4 dni i 22 godziny, żeby go tutaj zdobyć. No i teraz zobaczmy, jak to wygląda, ile trzeba faktycznie meczów wygrać, bo to jest oczywiście inna kwestia, a wygranych tutaj trzeba zdobyć na Simonsa 18. 18, to dużo. 18 meczów trzeba tutaj wygrać na 25, żeby owego pana Xaviego Simonsa zgarnąć. 5 na 5. Oczywiście tutaj, jeśli chodzi o playstyle, bardzo dobre. Jeśli chodzi o playstyle, bardzo dobre, bo i strzał finezyjny, i niski, silny strzał, i prostopadłe podanie. No tiki taka też jest. Szkoda, że nie ma na przykład podania górą czy coś, no ale okej, no na SPO przy 5 na 5 nodze prawej, pozycja alternatywa też lewe skrzydło, więc fajnie, bo na lewym skrzydle też może schodzić do środka, dryblować i uderzać z dystansu, z finezek. No, bardzo, bardzo przyjemna karcioszka, oczywiście też patrząc z perspektywy tego, że jest to zawodnik dostępny za friko. Także tutaj 18 na 25. Ok, no to już mniej więcej mamy pogląd, jak to wygląda. No trzeba będzie tutaj o tego Simonsa niewątpliwie powalczyć. To nie ma co się oszukiwać. No a druga kwestia jest taka, słuchajcie, że dzisiaj nowy player pick się <laughs> pojawił, dosyć śmieszny i za chwileczkę go tutaj otworzymy. Tylko jeszcze na początku przypomnę o partnerze mojego kanału, czyli eneba.com. Warto tutaj zerknąć w opis tego filmu i skorzystać z linku, tak żeby jak widzicie tutaj kartę PlayStation Network o wartości 100 zł zakupić znacznie, znacznie taniej i zobaczcie, że zamiast doładowywać portfel PlayStation bezpośrednio przez swoją kartę debetową, to no, można w ten sposób skorzystać i sporo tych pieniążków tutaj zaoszczędzić. Także polecanko z mojej strony tutaj oczywiście wjeżdża. 18 meczów na Simonsa, oczywiście oprócz tego jeszcze dodatkowe paczki. Tutaj ewolucja za 11 i tutaj premia plus 1 wszystkich statystyk i oceny ogólnej dla dowolnej karty piłkarskiej TOTS z maksymalną 93 oceną ogólną.
Tak to wygląda. No oczywiście pozostałe tocy już aż takiego szału tutaj robić nie będą. No 4 na 5 w przypadku pani Fudali 99 wykończenia. Oczywiście to wygląda fajnie, no ale to jest 1,55 m wzrostu też, także no okej. 18 meczów, 18 na 25. Właśnie jestem ciekawy, czy to będzie ciężkie, czy to wcale aż tak ciężkie być nie musi. Może jakiś sobie jeden meczek tutaj zagram jeszcze w tym pucharze. No ale najpierw ten pik mnie chyba tutaj czeka. No właśnie, słuchajcie, ten pik, który kosztuje, to jest jedna z trzech ikon 93+ na bis do wyboru. Tak się tutaj to fajnie nazywa. Natomiast zobaczmy w ogóle, jak to zostało przyjęte przez społeczność. To jest ten player pick. No i zobaczcie, 11% głosów na tak, 89% głosów na nie. 1300 głosów już na Futbinie, więc no, dużo osób zareagowało no raczej tak negatywnie chyba na tego player picka. No ale dlaczego? Przede wszystkim cena, prawie 900 tysięcy monet już trzeba na tego player picka wydać. No potrzebujesz pomocy, jeśli faktycznie robisz tego player picka. Taki tutaj komentarz, który dostał prawie 100 łapek w górę, no ale ktoś to odpowiada, że ja to zrobię i będę się dobrze bawić. 9 składów to naprawdę przerąbane w tym wypadku. Wyobraźcie sobie, że robicie tego player picka po to, żeby dostać Prince 93. <laughs> No jest taka opcja, nie? Jest taka opcja w tym wypadku, bo Winter, ale nie, czekajcie, tutaj Prince, ale to Prince jest. Aha, że Bridget Prince Tom, Dream Chasers, tak? No tak, no można dostać Prince. Birgit Prince tutaj 93 plus, no zgadza się, no bo ona ma 94 overalla. Ale słuchajcie, <laughs> no ja nie będę tutaj specjalnie kombinować i tyle, no i po prostu otwieramy. Zobaczmy w takim razie, kto nam się tutaj trafi. Pierwsza ikona i jest to Puskas 94. Ikona Toty, bardzo dobra karta, no ale już trochę outdated, można powiedzieć, ale 407 tysięcy monet za nią, no okej, ale pik 868. Pik 868, więc no niestety się jakoś tam specjalnie zwraca. No dwa playstyle, bardzo dobry zawodnik, kurczę, no w styczniu to był genialny zawodnik, no teraz trochę lepsze karty się znajdzie, też przez wzgląd niestety na playstyle. Karta numer 2 to jest Campbell 93, on tutaj będzie znacznie tańszy. Sol Campbell, o nie, co ja gadałem? Ja myślałem, że on tutaj będzie z 200 tysięcy monet kosztował, on 482 tysiące monet w tym momencie. Sol Campbell 93. Przez wzgląd na 5 na 5 chyba tak. No i oczywiście jest to jakby sylwetkowo bardzo fajny też zawodnik i statystycznie tutaj nie doceniłem go, nie doceniłem, oczywiście obrona 94, ale wiadomo, że lepiej spojrzeć na poszczególne statystyki, ale nie doceniłem. Nie wiedziałem, że tutaj orientacja w obronie 95 będzie, siły 99, także no stoper, okej, niedoceniony przeze mnie, ale no wybrałbym go na pewno powyżej tutaj Puskasa. No i zobaczmy trzeci pik, czy będzie jakiś genialny. Ech, no Zambrotta, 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 jak tutaj cenowo stoi. Zambrotta, Gianluca, 216 tysięcy Monet. No dobra, no to bierzemy Sola Campbella, jedyny, którego tutaj w klubie typowo nie mieliśmy. Mogło się zwrócić lepiej? Na pewno, no ale cóż, no jest jak jest, nie ma co tutaj płakać nad tym i trzeba będzie na pewno gdzieś tam pogrindować po Simonsa, ale może na razie wam tego, słuchajcie, oszczędzę, jeśli chodzi o ten odcinek, także taki pogadankowy, player pickowy, no i w sumie dajcie znaka, czy będziecie tego Simonsa robić. 18-25, not that easy, not that easy, ale też nie tak hardkorowo jak Omekona, tak mi się wydaje, także no cóż, powodzonka i do zobaczenia w kolejnym materiale.